Dziś Jezus opowiada nam o początkach swojego życia ziemskiego, o tym, jak to się stało, że On, przedwieczny, transcendentny Bóg, stał się człowiekiem, gdyż tak bardzo pragnął być Emmanuel, czyli Bogiem z nami. Myśląc z wdzięcznością o wcieleniu Jezusa, o Maryi, której otwartość i dyspozycyjność na pełnienie woli Bożej w jej życiu umożliwiła wcielenie Jezusa, pomyślmy dziś może i o naszych początkach, o tym, w jaki sposób my zaistnieliśmy na tym świecie, dzięki komu przyszliśmy na świat. Dzięki Bogu, naszemu Stwórcy i dzięki naszym rodzicom. Pomyślmy dziś o nich z wdzięcznością. Pomyślmy o tym, że dzięki ich miłości, ich otwartości i przyjęciu daru życia dane nam było przyjść na świat, zaistnieć. Czy to nie cudowne? Niech Duch Jezusa, który jest duchem usynowienia, czyli który w Jezusie, Synu Bożym, czyni i nas synami Bożymi, dziećmi Boga. Niech On uzdalnia nas coraz bardziej do wdzięczności Bogu i naszym rodzicom za dar naszego życia. I niech uzdalnia nas coraz bardziej do podejmowania naszego życia jako najważniejszego daru i zadania, jakie zostało nam powierzone. Amen.